Śląscy Franciszkanie przedstawiają. Moje franciszkańskie opowieści biblijne. Moje, dlatego że subiektywne, niekoniecznie trzeba się zgodzić z ich treścią. A franciszkańskie, dlatego że jestem franciszkaninem. W zakonie otrzymałem imię Andrzej. Zapraszam. Powiem, jak bohater komedii Aleksandra Fredry, pan Jowialski, znacie? To posłuchajcie. Odcinek na Aman. i zabieranie przez niego ziemi, czyli gleby. Przypomnę, uzdrowiony z trądu Naaman za pośrednictwem Elizeusza, postawia, postanawia zabrać do swojego kraju ziemię z Palestyny. I do tego jeszcze pyta proroka Elizeusza. O zgodę, o pozwolenie na to. Czemu? On chce czcić jedynego Boga, doznał tak wielkiej łaski i wie, że to jest Bóg. Ale musi wrócić do swojego kraju. A na tamtym terenie, w aramie, rządzi Bóg Rimmon. No tak jakby rządzi, bo my wiemy, że Bóg jest jeden, prawda, a to reszta to są bóstwa no, wymyślone, poza jedynym Bogiem nie ma innego. No ale tak wtedy do tego podchodzono. Tam rządzi Bóg Rimon i Naaman według swojego pojęcia nie może oddawać czci jedynemu Bogu na tym obcym terenie. Ziemia jest mu potrzebna po to, żeby sztucznie przenieść to terytorium Jahwe na inne miejsce i wtedy tam na terytorium Jahwe będzie mógł składać mu ofiary czemu on Elizeusza pyta o pozwolenie na to myślę że jest to związane z pewnymi wyrzutami sumienia ze strony Naamana on uważa siebie za niegodnego bo raz w roku będzie odstępcą, gdyż musi towarzyszyć królowi przy pokłonie Limonowi. Śląscy Franciszkanie, pamiętaj o dzwoneczku i subskrypcji.